Hejka kochani, dzisiaj opowiem Wam o zagęszczaniu rzęs metodą 1:1, o tym, czy warto i jaka jest moja opinia. Zapraszam do oglądania. No to zaczynamy. Dlaczego w ogóle zagęściłam sobie rzęsy? W tej chwili już nie mam zagęszczonych rzęs. Pierwszy raz zobaczyłam zagęszczone rzęsy u mojej koleżanki. Miała nieziemskie rzęsy. Zapytałam, skąd takie rzęsy? A ona powiedziała, że zagęściła sobie u kosmetyczki metodą 2:1. Wyglądała po prostu rewelacyjnie i stwierdziłam, że też bym chciała uzyskać taki efekt. Ja dodatkowo jestem osobą, która ma rzęsy koloru blond i codziennie je maluję tuszem do rzęs. Dlatego stwierdziłam, no fajnie byłoby spróbować takiego zabiegu. Nie musiałabym tych rzęs malować każdego dnia. No i tak postanowiłam poszukać, poczytać troszeczkę w internecie. Widziałam różne ceny tego zabiegu, 200, 300 zł, 100 zł. I w końcu znalazłam salon niedaleko mnie, gdzie cena za zagęszczanie była 150 zł. I tak się składało, że akurat mieli na Grouponie kupon. I kupiłam ten kupon i za 75 zł zagęściłam sobie rzęsy. 2 dni przed zagęszczeniem zrobiłam sobie czarną hennę dla wzmocnienia efektu i też przede wszystkim, żeby kosmetyczka <laughs> miała łatwiejszą pracę z moimi rzęsami. No i kiedy już poszłam do kosmetyczki, zrobiłam sobie chwilę przed zdjęcie i zrobiłam sobie zdjęcie też po, pewnie teraz je widzicie. Efekt no po prostu rewelacja. Ale jak przebiegał sam proces zagęszczania rzęs? Oczywiście położyłam się na fotelu i tam w bardzo przyjemnej atmosferze wręcz relaksowałam się. Pani zagęszczała mi rzęsy. Na początku przykleiła mi plaster na dole, na dolnej powiece, zabezpieczyła moje dolne rzęsy, żeby podczas nakładania rzęsy z klejem nie skleić tych górnych rzęs z dolnymi. Zabieg trwał około godzinę. Miałam do wyboru rzęsy syntetyczne albo z norki. Pani powiedziała, że te rzęsy z norki niby jest to bardziej naturalny efekt, ale one są bardzo cieniutkie i nie wyglądałabym, nie rzucałoby się aż to tak w oczy.
I nie byłoby tego efektu. Dlatego wybrałam te rzęsy syntetyczne, grubsze i był to dobry wybór, ponieważ naprawdę było widać, że mam rzęsy po prostu wow. I tak, kiedy już pani zrobiła mi te rzęsy, wstałam z fotela, otwarłam oczy, popatrzyłam do lusterka i mówię: wow, jeszcze nigdy w życiu tak nie wyglądałam. Po prostu rewelacja. Polecam każdej kobiecie zagęszczanie rzęs, bo no, ja widzę większość plusów, są też minusy, ale to zaraz. Przez pierwsze 2 dni trzeba specjalnie postępować z tymi rzęsami. Przede wszystkim nie można ich moczyć, nie wolno chodzić na solarium, na saunę, na basen. Trzeba po prostu unikać kontaktu z wodą, z parą, z sporą różnicą temperatur, na przykład na solarium. I jak to wyglądało w praktyce? Właściwie rzęsy miałam przez miesiąc. Ani razu się nie malowałam tuszem do rzęs. No, dla mnie niesamowita oszczędność czasu, ponieważ wstawałam rano i powiem Wam szczerze, że wyglądałam tak dobrze, że stwierdziłam, że mi jest makijaż niepotrzebny. Czasami tylko użyłam podkładu, pudru i ewentualnie jakiegoś różu, ale w ogóle nie malowałam rzęs, tuszem do rzęs. Rzadko kiedy nawet stosowałam cień do powiek. Te rzęsy dają taki efekt, że po prostu buzia wygląda na taką rozpromienioną, taką efektowną, że nie ma się co malować, bo już to spojrzenie jest tak ładne i seksowne, że niczego więcej nam nie potrzeba. Także to jest raz, oszczędność czasu niesamowita. Pierwsza rzęsa wypadła mi może po tygodniu. Troszeczkę byłam przerażona, kiedy zobaczyłam ją <laughs> taką czarną rzęsę w umywalce, ale one po prostu wypadają, bo naturalnie nasze rzęsy nam wypadają. To nie jest tak, że rzęsy po prostu cały czas są, one wypadają i na ich miejsce rosną nowe. Taka cenna rada dla dziewczyn, które mają rzęsy i chcą, żeby te rzęsy trzymały się dłużej. Bardzo ważne jest to, jak śpimy w nocy. Nie można spać na twarzy, powiedzmy o w ten sposób, bo te rzęsy mają kontakt z poduszką i wskutek tego mogą po prostu szybciej zacząć wypadać. Dlatego ja spałam na takiej poduszce.
<laughs> Cały czas przez miesiąc praktycznie spałam na plecach i po prostu tylko ta głowa na lewo, na prawo. Było to dosyć, dosyć uciążliwe, ale dla tego efektu rano warto było. <laughs> Co najśmieszniejsze, pierwszego dnia, kiedy miałam zrobione te rzęsy, poszłam na imprezę i następnego dnia obudziłam się w nie najlepszej formie, <laughs> w nie najlepszej kondycji, ale powiem Wam, jak spojrzałam do lustra, to po prostu nigdy tak, czując się tak źle, nie wyglądałam tak dobrze. Naprawdę to było po prostu wow. Ja też mam taki nawyk, że bardzo często lubię dotykać moje rzęsy i tak sobie je leciutko podkręcać. Przez pierwsze 2 dni w ogóle tego nie mogłam robić i było to takie, było to dla mnie dosyć trudne, bo... Aha, w ogóle czy te rzęsy czułam? Czułam je. Przyznam szczerze, że miałam je troszeczkę za długie, ponieważ kiedy otwierałam bardzo szeroko oczy i tak patrzyłam do góry, to czułam, że one już tam dotykają powieki i może nawet delikatnie mnie ograniczają. Dlatego gdybym ten zabieg wykonywała jeszcze raz, to bym na pewno wybrała minimalnie krótsze. Tego pierwszego i drugiego dnia bardzo trzeba uważać przy porannej toalecie. Ja mam taki zwyczaj, że całą twarz przemywam sobie wodą, a tutaj nie mogłam i musiałam bardzo uważać, żeby tych rzęs ani nie zmoczyć, ani nie dotykać. Po 3 tygodniach rzęsy zaczęły naprawdę wypadać. Już faktycznie był to ten moment, że należało iść z kolejną wizytą i uzupełnić sobie rzęsy, ale powiem Wam szczerze, że nie chciałam, ponieważ chciałam sobie od nich troszeczkę odpocząć i po 4 tygodniach, może nawet troszeczkę więcej, prawie że po 5 tygodniach te rzęsy sobie postanowiłam ściągnąć. Nie robiłam tego u kosmetyczki, robiłam to sama, po prostu użyłam zwykłego wacika kosmetycznego i oliwki i namoczyłam wacik oliwką, przyłożyłam do oka i odczekałam powiedzmy minutę i tak przecierałam. Powiem Wam szczerze, że ból, jaki towarzyszył, kiedy niechcący wyrwałam sobie swoją rzęsę, jest straszny.
Naprawdę nie jest to nic przyjemnego. Kiedy już te rzęsy sobie ściągłam, to wyglądałam słabo, tym bardziej, że ta moja henna już trochę wyblakła i rzęsy były mogę <laughs> powiedzieć, że w krytycznym stanie, ale mimo to powiem Wam, że warto było. Bardzo dobrze wyglądałam w tych rzęsach. Niestety niska cena, jaką zapłaciłam, była skutkiem tego, że nie wszystkie rzęsy były zagęszczone metodą 1:1. Część z nich była zagęszczona kępkami, co zauważyłam, kiedy te kępki zaczęły wypadać. No, jak się tanio płaci, to się taki efekt ma. Dlatego no, mogłabym spokojnie iść z reklamacją do tego salonu kosmetycznego i powiedzieć, że to miała być metoda 1:1, a nie 6 do 1. No ale cóż, naprawdę tanio zapłaciłam, bo słyszę, że niektóre dziewczyny płacą nawet 400 zł za zagęszczanie rzęs. Także dziewczyny, naprawdę polecam zagęszczanie rzęs metodą 1:1, 2:1, jak kto woli. Myślę, że efekt jest niesamowity. Te rzęsy są tak ładne, tak zmysłowe, że żaden facet Wam się nie oprze. <laughs> Polecam zabieg, naprawdę warto. Jeżeli filmik Wam się podobał, to proszę o łapkę w górę. Zachęcam również do subskrybowania mojego kanału. Wkrótce kolejne filmiki. Hejka!